Witam serdecznie w poniedziałek, nowy tydzień. Zawsze wiążą się z nowymi nadziejami na wygrane. <laughs> I zawsze jest taka ciekawość, jak się rozkręca, jak się zaczyna nowy tydzień. Dogrywka koralowej dzisiaj będzie, bo wiecie, jaka była dla mnie premiera. Jest to paczka jeszcze premierowa. Pani powiedziała, że każdy, kto kupował, mówił, że nic nie trafił. Jakiś pan podobno wziął 5 i mówił, że wszystkie puste. Więc ja jakąś nadzieję mam, że coś tam zostało, bo ja też wzięłam przecież na premierę i jeśli nikt nie trafił, to znaczy, że coś tam zostało. Do tego mam po dłuższej przerwie mega pensję, która dawno u mnie nie była i w ogóle jeszcze w tej edycji nic nie trafiłam, chyba nawet zwrotu. Do tego jest Maxi Cash, bo jak na złość, jak na wczorajszy odcinek szukałam zdrapki z plikiem, z propozycji Madzi, to tych zdrapek nie było, nawet pani z tyłu w swoim zapasie nie miała. I właśnie dzisiaj powiedziała mi, że <laughs> pan przywiózł właśnie po tym, jak kupowałam i pytałam. No dobrze, 80 zł w grze, czyli mnożę to, co wczoraj wygrałam, to, co wczoraj wydrapałam. Wymieniłam na nowe zdrapki, nic nie dopłacałam. I zobaczymy, czy się tu uda coś odzyskać. Numer 49, Rubinowa. Ładna była premierka. Dawno nie miałam takiej premiery jak właśnie ta koralowa. Dlatego trzeba ją zrobić jej dogrywkę. 9,24, 7,25. A ja mam 17, 6, 36, 23 i 22. 11, 26. Fajne boczki. 12, 27 i 2. Dobra, tu nawet nie szukam kontrolnych. Widać, że nic nie ma. Druga pensja numer 45. Tu jeszcze nigdy nie miałam tego wora. 1, 6, 8 i 13. A mam 2. No, fajne. Fajny początek. 23, 27, 4, 18, 33, 9, 3, 11 i 12. No, tu nic nie ma.
Nic nie ma, czyli za piątkę trafiają do kosza. No to ta mega pensja może po czasie się rozmyśliła i coś tu da. Było zdrapek sporo. W sumie większość zdrapek podawała mi pani Justynka, którą z opowieści znacie. Ja tylko poprosiłam Koralową i Paradiso, a reszta tak trochę podpowiadała mi pani. Ja przytakiwałam, że się zgadzam. <laughs> No bo już naprawdę człowiek nie wie, co ma brać. Mam 38. Jest 42. No proszę, pani Justynka to wie, co podać. No po prostu szok. Czuję się, jakbym trafiła główną, bo w tej edycji naprawdę w Mega Pensji nie miałam nic. Tak jak mówiłam na początku. 6, 25, 9 i 28. Tu powinno się sypać więcej tych wygranych za te wszystkie pustaki, które do tej pory drapałam. 13, 26, 3 i 43. Jest druga wygrana. 46, 32, 22, 12 i 16. Są dwie. 42, 10. I to było jeszcze, no zawsze powinnam sobie chyba pisakiem zaznaczyć. 42, 20, tutaj chyba to było tak. I tu 10, czyli 20 zł. No to się w końcu obudziła mega pensja. Dobra, no to z tego mnożenia nie wyjdę z zerem. Cash Royal numer 25, a ta mega pensja miała numer 8, bo już nie pamiętam, czy mówiłam. Także większość zdrapek właśnie pomagała mi wybrać pani Justynka. I właśnie tą mega pensję złapała i się nie sprzeciwiałam, bo miałam taką uraz do tej zdrapki, ale jednak warto było. 53, 48, 59, 26, 28, monety i diament. A ja mam 37, 34, nie mam trzydziestek. 29, 23, Jezu, jeszcze kontrolną zdrapałam. I 44, zapomniałam, że tu jest pomiędzy, przepraszam. Chociaż tej kontrolnej nie znam. Bo tak właśnie, moim zdaniem, powinni robić te kontrolne albo u góry, albo na dole, a nie pomiędzy. Nie wiem, kto to wymyślił.
46, 35, 56, 17 i 14, 38, 57, 47, 16 i 33. No to tu się odsłoniło M i F. No dobrze. No to ta zdrapka idzie do pustych. Jak zawsze 100 z pustych. 500 tysięcy Moneymaker numer 2. I tu 42, 13, 16, 25 i 58. Worek albo złoto. A ja mam 47, 21, 35, 31, 49, 28, 18, 44, 55 i 43, 36, 34, 19, 38 i 54. Teraz chyba mi lotto zabierze tą wczorajszą wygraną. Tak to jest. Raz góra, raz dół. 33, 11 i 52. Tutaj też pomiędzy chyba. Jeszcze sprawdzę, bo może coś przegapiłam. G i E. No niestety nic nie <laughs> zgubiłam. A szkoda. Bonus Wabank numer 15. Tutaj Wam zbliżę. Szukamy par. A ja mam 9 i 32, 1, 2. Nie ma sensu czytać wszystkiego. Pary nie widać. Jakoś ta zdrapka się zablokowała. Nie ma, nie ma. Krąży blisko, ale nie może trafić.
No niestety. Niestety. Z 80 zł ja mam na razie 20. Dobra. Maxi Cash. Dobra, tu można oddalić. Maxi Cash numer 2. No właśnie, tej zdrapki szukałam na propozycji od Madzi, bo tu szukamy pliku i nigdzie jej nie było. Jak przestałam szukać, to dowieźli. Tutaj pliczek daje automatycznie 40 zł, ja go jeszcze nie miałam. I wątpię, że go trafię. 26, bo drapiąc całą paczkę nie trafiłam, to znaczy, że nie we wszystkich dają. A przecież to nie jest aż taka wielka kwota pod tym plikiem. 35 i 56, 14, 16, 54, 19, 38, 47, 44, 42, 58 i 18. No to tutaj pełno boków. G, W i D. No, coraz cieplej mi się robi. Z tego wkładu zostało tylko, mam 20 zł i zostały tylko te dwie zdrapki. No to najpierw koralowa z numerem 19. I szukam meduza i leżak. Meduza jest tu. Leżak, meduza i tu są dwie meduzy. Chata cytryna. Tu jest chatka. I tu jest cytryna i cytryna. Dalej wodolot, syrenka. Ładna jest ta syrenka. Tu jest syrenka. I tu jest wodolot.
Ośmiornica, słońce. Ośmiornica tu. Słońce. Tu jest ośmiornica ze słońcem. Dalej perła, ananas. To jest perła, ananas i ananas. Trójząb i torba. Trójząb, no to jeszcze koło. Trójząb i torba. Nie widzę torby, ale zaraz ją znajdę, bo na premierze właśnie pisaliście, że wszystkie symbole występują, więc... O, tu jest ta torba. Dobra. Kotwica i wiadro. Tu jest kotwica z wiaderkiem. Ale mi się ciężko tym drapie, nie wiem co jest. Tu jest kotwica. Teraz piłka, palma. Tu jest palma. Tu jest palma. No to jeszcze kapelusz i będzie 500. Piłka, palma. Tu jest piłka. Krab i skrzynia. Tu jest skrzynia. Krabik. Skrzynia, krabik. Ostatnie dwa. Kokos i kostium. I znowu nic. Kokos, tu perła. I znowu pusta. Nie wiem, co to ma być. Kokos i kostium. Tak, tu jest pusto. Dogrywka znowu nieudana. Trzeba znowu polować na te koralowe. Na te, które tam zostały. Ostatnia zdrapka na dziś. Paradiso z numerem 12. Koralowa miała 19. Chyba mówiłam, już nie wiem. I tu kotwica mewa. Jest mewa, kotwica, kotwica, I kotwica. Ośmiornica, arbuz. Arbuzik. Arbuzik. Ośmiornica. I tu ośmiornica. Słońce, okulary. O, tutaj ta cytrynka tak wygląda właśnie. Okulary i słoneczko. Słoneczko, flaming i liść. Tu jest flaming i tu liść. Następny aparat i kostium. Tu jest aparat, aparat, aparaty i kostiumy. Kapelusz i nuta. Kapelusik. Kapelusz z nutą. Deska, napój. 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 A gdzie mi się deska ukryła? Tu. Dobrze. Teraz wiadro, motyl. Ma wiadro, motyl. Tu motylek. Wiaderko. Też to słabo wygląda. Tęcza i chmura. Tęcza. A kapelusz był. Tęcza była, ryby nie było. Właśnie ta płaska ryba w koralowej mi ją zabrali. Tęcza i chmura. Tu jest tęcza.
I tu jest tęcza. Ostatnie dwa. Termometr i piłka. Jest piłka, jest termometr, ale zabrakło fali. Tu jest piłka, termometr. I to by było na tyle. Tak wygląda dogrywka. I tak wygląda mnożenie z wczorajszej wygranej. Wkład 80 zł, a ja mam 20 zł w zdrapce, w której bym się w ogóle tego nie spodziewała. <laughs> Mega pensja daje 20 zł. I chyba znowu sobie to wymienię na koralowe, żeby tam trafić coś z tej paczki, co tam zostało. Wszystkie inne zdrapki puste, nie warto jej nawet pokazywać. Dwie dyszki na pomnożenie. Kto nie widział wczorajszego odcinka, bardzo ładny odcinek, poszukiwanie plików z propozycji Madzi. To zapraszam. Bardzo ładne poszukiwanie z ładnym wynikiem, także zapraszam. A ja się z Wami żegnam i wszystkim życzę fajnego, udanego dnia. Do usłyszenia. Pa, pa!